Anna Wojtkowiak, witam i zapraszam na bardzo kulturalną KolejTV. Dzisiaj poczytamy, będzie też sporo sztuki.
Dziś powiemy o walce z przechodzeniem przez tory w niedozwolonych miejscach. Poczytamy lokomotywę na wrocławskim dworcu. Pokażemy kolejowych artystów w Krakowie.
Ponad 150 osób zginęło potrąconych przez pociągi w pierwszej połowie tego roku. PKP PLK apeluje, aby nie przechodzić przez tory w miejscach niedozwolonych. Od października trwa akcja Zero tolerancji. Sokiści będą karać wszystkich, którzy nie posłuchają apelu.
To polska codzienność. Nie brakuje ludzi, którzy skracają sobie drogę i nie myślą o tym, że może to im skrócić życie.
Maszynista, który widzi tego człowieka, to praktycznie niewiele może zrobić poza nagłym hamowaniem, które przy prędkości 80 km na godzinę to jest około 300 metrów potrzeba, żeby ten pociąg się zatrzymał. Przy tych prędkościach większych, np. 120 km na godzinę, to już około 1000 metrów, po wyższych prędkościach nawet około 1,5 kilometra. Także tutaj maszynista włącza nagłe hamowanie i tylko czeka. Natomiast ludzie nie zdają sobie świadomości z zagrożenia.
PKP PLK rozszerzają akcję Bezpieczny Przejazd, Zatrzymaj się i żyj i będą apelować, by w sposób bezpieczny przechodzić przez tory. Zwiększaniu świadomości o zagrożeniach sprzyjają konferencje. Polscy kolejarze skorzystają także z doświadczeń organizacji Operation Lifesaver.
In Estonia, we discovered some 10 years ago when I started talking about rail safety in the schools.
Jakieś 10 lat temu zaczynałem mówić w szkołach o bezpieczeństwie w pobliżu torów. Uczniowie 12 klasy, czyli ludzie 17-18-letni, pytani, czy można przechodzić w dowolnym miejscu przez tory, odpowiadali tak, dlaczego nie?
That was 12th grade. It means people already 17, 18 years old. I'm asking, can you go by railway?
To znaczy, że nikt wcześniej o tym z nimi nie rozmawiał. Wszyscy skupiali się na drogach, a nie kolei.
Answer was yes, why not?
Dlatego bardzo ważna jest edukacja. Od najmłodszych lat trzeba kształtować odpowiednie nawyki, które zapewnią bezpieczeństwo w okolicach torów kolejowych.
Because everything starts from home and schools and society, what people accept and what they not accept.
Wszystko zaczyna się w domu, szkole, społeczeństwie. To, co ludzie akceptują i czego nie akceptują. Na przykład wiadomo, że pijany kierowca jest oceniany negatywnie.
Everybody know.
Śmierć człowieka to najbardziej dramatyczny finał niezachowania bezpieczeństwa przy przechodzeniu przez tory. Z takimi wypadkami wiąże się jednak także szereg innych konsekwencji.
To jest zagrożenie dla tego samego maszynisty, bo on też przeżywa bardzo duży stres, bo on niewiele może zrobić, natomiast na co dzień tę sytuację ogląda. No a też to jest swego rodzaju zagrożenie dla uczestników ruchu kolejowego, bo później z tego tytułu zdarzeń opóźnienia pociągu są dosyć znaczne, które przekładają się na całą sieć kolejową, no i mamy dosyć duże perturbacje w prowadzeniu ruchu pociągu.
W pierwszej połowie tego roku ponad 3000 pociągów opóźniło się przeszło 80 tysięcy minut. To także skutek potrąceń. Od początku października sokiści prowadzą wzmożone kontrole. Korzystają z 9 mobilnych centrów monitoringu.
Szybkie kontenery z Chin. Przez Polskę przejechał pierwszy transport kontenerów z Chin do Niemiec, obsługiwany m.in. przez PKP Cargo. Połączenie okazało się na tyle szybkie, że już kolejni chętni ustawili się w kolejce do kolejowego transportu.
Transport kontenerów koleją staje się coraz popularniejszy. Pilotażowy ładunek z Chin dystans prawie 11 tysięcy kilometrów pokonał w niecałe 16 dni. To o połowę mniej niż drogą morską. Z państwa środka do środka Europy trafiło 41 kontenerów. Od października mają ruszyć następne transporty. Dla korzystających z kolei ważny jest nie tylko krótszy czas przewozu, ale także korzystniejsze warunki klimatyczne niż na morzu. Cieszyć może zmieniający się na lepsze klimat wokół towarowych przewozów koleją. Pozostajemy w tematyce europejskiej. Choć wielu kibiców jest już myślami przy mundialu, o Euro 2012 wciąż przypominają eurolokomotywy. Od listopada większość z nich powróci do barw PKP Intercity, ale dwie wybrane przez internautów będzie można nadal podziwiać na torach. Na piłkarskie mistrzostwa przygotowano 16 lokomotyw w barwach narodowych i 4 z wizerunkami sportowych aren. Do finałowej rozgrywki internetowego plebiscytu zakwalifikowały się Husarze ze stadionami Lecha Poznań i PGE Areną. Ponad 30 tysięcy głosujących uznało te elektrowozy za najładniejsze. W stadionowych barwach pozostaną do czerwca przyszłego roku. Koleje Śląskie podbijają internet. Na nowej stronie www przewoźnika można bez problemu kupić bilety. W wyszukiwarce połączeń dostępna jest opcja zakupu. Nie ma konieczności logowania. Wystarczy wybrać bilet, podać swoje dane i przelać pieniądze. Nowy system sprzedaży przygotowała spółka PKP Informatyka. Bilety kupuje się wirtualnie. Można jechać w realu. O realnych perspektywach rozwoju transportu kolejowego na Śląsku rozmawiali w Tychach goście Lunchu z Kurierem. W województwie śląskim jest najgęstsza sieć kolejowa w Polsce, jednak nie przekłada się to na popularność kolei wśród pasażerów. Problemem jest zły stan infrastruktury. Od przyszłego roku wszystkie połączenia regionalne w województwie śląskim przejmą Koleje Śląskie.
Z Górnego przenosimy się ekspresowo na Dolny Śląsk do zaczytanego Wrocławia. Pociąg do dobrej książki oraz pociągi osobowe i ekspresy znalazły wspólne miejsce. Na dworcu we Wrocławiu nie dość, że można wymienić się książką, to literatury można też posłuchać. Choćby kolejowej, obowiązkowej lektury Lokomotywy Juliana Tuwima.
Takiemu czytaniu książek na wrocławskim dworcu przysłuchiwało się prawie 300 dzieci.
Dzieci, panowie się pytają, czy wam się podobają takie akcje jak dzisiaj.
Lokomotywę czytały dzieciom m.in. konduktorki PKP Intercity. Do najmłodszych trafiły wydane przez przewoźnika kolorowanki, książeczki Językowa Podróż do nauki angielskich słówek, oczywiście związanych z koleją, a także bajka o podróży smokiem wawelskim napisana przez pracowników.
Proszę zobaczyć na twarzy tych roześmianych dzieci. Już mówią, ja wszystko powiem w domu, ja wszystko opowiem, także takie akcje jak najbardziej. Nie siedzimy w zamkniętym przedszkolu, tylko podróżujemy, zwiedzamy, przeżywamy ten świat na żywo.
Nie tylko czytanie było przeżyciem. Na dworcu pojawiła się skrzynka book crossingowa, a w niej pierwsza książka Album o Wrocławiu.
Musimy zrobić dużo, żeby czytelnictwo we Wrocławiu w Polsce nie spadało, tylko żeby się utrzymywało na dobrym poziomie. Jeśli ktoś czyta, to poszerza horyzonty, prawda? To jest bardzo ważne.
Wrocław Główny to pierwszy dworzec w Polsce, na którym znalazło się miejsce dla skrzynki book crossingowej.
Mamy nadzieję, że ta skrzynka bookcrossingowa będzie, że tak powiem, dla podróżnych jakimś dodatkowym atutem, takim małym, ale zawsze. Bo jeżeli ta książka, zawsze będzie można z niej wziąć tą książkę, wziąć ją do podróży, pojechać gdzieś indziej i przywieźć może inną. I mamy nadzieję, że ta skrzynka będzie żyła, będzie funkcjonowała i że będą korzystali z niej ludzie.
Idea bookcrossingu mówi o książce w podróży, to jak można nie postawić skrzyneczki w takim miejscu? Książka powinna być w podróży, powinna krążyć z rąk do rąk. Kapitalna akcja, pociąg do czytania, żeby również w pociągach takie książki się znajdowały.
Bez dwóch zdań, dworzec to idealne miejsce do wymiany książek.
Myślę, że miejsce idealne, szczególnie teraz po remoncie dworzec jest genialny, przepięknie wygląda i taka skrzynka bookcrossingowa dla podróżnych czekających na pociąg jest idealnym właśnie rozwiązaniem.
Kolej TV cały czas zastanawia się, czy idealnym przepisem na podróż pociągiem jest czytanie książek, czy podziwianie widoków za oknem. Ten kulturalny pociąg zatrzyma się na 7 dworcach w Polsce. Był już w Bydgoszczy, Poznaniu, Legnicy, Wrocławiu i Jeleniej Górze. Będzie w Warszawie i Toruniu. Jedzie z Estonii do Portugalii, a po drodze jest mobilną sceną teatralną. W 10 wagonach towarowych można podziwiać ponad 30 artystów. Do takiej sztuki czujemy wielki pociąg.
Pozostajemy w artystycznych klimatach. Przenosimy się do Krakowa, gdzie kolejarze udowodnili, że drzemie w nich artystyczna dusza. Zapraszam na ogólnopolskie prezentacje kolejarzy poetów, malarzy i muzyków.
Po raz dziewiąty tu w Krakowie będziemy świętować święto artystów kolejarzy autentycznie pracujących w swoim zawodzie, a przyjeżdżającym tutaj, żeby pokazać swoją duszę.
Tu pracę wystawiają kolejarze, twórcy, zarówno emeryci, jak i jeszcze działający w pracy zawodowej, twórcy z całej Polski. Są tu przedstawiciele i przewozów regionalnych, i polskich linii kolejowych, i cargo, także całe grono kolejarzy z całej Polski. Są zarówno i z Rzeszowa, z Warszawy, z Białegostoku. Także mówię, tu naprawdę ten światek artystyczny jest duży. Duży i obserwując to już po raz tam kolejny, kiedy uczestniczę w tym przedsięwzięciu, uważam, że poziom tych prac naprawdę bardzo wzrasta.
Dzisiaj mamy przyjemność zaprezentować naszą grupę malarską Malachi działającą w naszej placówce. Grupa liczy 8 członków. Zajmują się przede wszystkim malowaniem akwarelami, pastelami, olejami, ale przede wszystkim tworzą swoją twórczość poprzez to, co po prostu czują, przeżywają i to, co widzą i to, co ich otacza.
W ten artystyczny sposób kończymy dzisiejszy odcinek Kolej TV. Zapraszam za tydzień, będzie jeszcze ciekawiej. Do zobaczenia!